Hej, szczęść Boże, witajcie. Pozdrawiam Was serdecznie z Nowego Miasta nad Pilicą. Tutaj głoszę rekolekcje dla braci kapucynów. Tu też spotykam się z błogosławionym Honoratem, który mnie bardzo inspiruje. On założył bardzo wiele zgromadzeń, tak zwanych skrytek. To są zgromadzenia męskie, żeńskie, wspólnoty, świeccy konsekrowani. Różnie o tym można mówić, ale właśnie jego obecność tutaj i przyglądanie się jego osobie, jego działalności bardzo mnie inspiruje. I stąd do Was chcę o tym trochę pogadać. Jeszcze raz jakiś namysł we mnie się rodzi o tym, co właściwie Duch Święty działa dzisiaj w Kościele, o co tak naprawdę warto się modlić, o co warto się starać na dzisiaj w Kościele. No to rzeczywiście jest szokujące. Do dzisiaj zostało tylko 17 z tych zgromadzeń skrytek, ale ich było dużo, dużo więcej. No to był taki czas, może to dla wyjaśnienia, że nie można było wstępować do zakonów, że no właśnie, zabory i taki ukaz carski, że do nowicjatów nie można nikogo przyjmować, więc w ogóle była ta perspektywa zamknięta, że no właśnie, ktoś czuł w sobie powołanie, rozwijał się duchowo, coraz bardziej kochał Pana Boga, zależało mu na tym życiu z Panem Bogiem, na tej wyłączności, a nie mógł po prostu przez odgórne zarządzenie skorzystać. Teraz może się zmagamy z tym, że nie ma powołań, nikt nie chce wstępować do zakonu, niektórzy tak mówią, a więc może <laughs> można myśleć, że to jest odwrotny problem, ale tak naprawdę czy to jest odwrotny problem? Myślę, że to jest cały czas ten sam problem. Jak tę łaskę, którą Bóg nam daje, jakoś w tym naszym życiu realizować, zarówno w naszym życiu osobistym, jak i w naszym życiu wspólnotowym. Wtedy błogosławiony Honorat wpadł na taki pomysł, że można takie wspólnoty właśnie bezhabitowe jakoś gromadzić w jakichś bardzo konkretnych celach, czy to będą pielęgniarki, czy to będą nauczycielki, czy jakieś inne kierunki, to co robią, nie wiem, zgromadzenia czynne. Ale tak naprawdę dzisiaj, w tej dobie apostolstwa ludzi świeckich, no to jest to pytanie, co właściwie ma nami kierować, jak mamy czytać to, co mówi Duch Święty do Kościoła, żeby się odnaleźć w tej nowej rzeczywistości. I to jest oczywiście pytanie dla każdego chrześcijanina, co tak naprawdę ze Chrztu Świętego, z bierzmowania dla nas wynika, ale to też jest pytanie do duchownych, do kierowników duchowych, jak mamy służyć temu, co robi Duch Święty w Kościele. I jak się otworzyć na jakieś nowe pomysły czy sposoby, którymi Duch Święty chce się posługiwać, patrząc też na te wszystkie ograniczenia czy potrzeby, które ma współczesny człowiek. Jak tym potrzebom zaradzać? Jak nie dać się diabłu zwodzić z jednej strony, ale przede wszystkim może jak rozwijać to życie Boże, które w nas się rodzi. Jak mamy dojrzewać, jak mamy też to, co dojrzeje, jakoś rozdawać innym. Jak mamy być apostołami w tym świecie. Tutaj do was mówię pod tą figurą, pod którą też modlił się błogosławiony Honorat. Tu też mają taki zwyczaj po tej drodze, którą widzieliście na początku w ogrodzie, chodzić bracia. Wychodzą do ogrodu, żeby się modlić. Zawsze tutaj prosto z klasztoru idą właśnie pod tę figurę, żeby Matce Bożej zawierzać swoje sprawy. I może to jest też jakaś podpowiedź symboliczna, że jeżeli mam jakieś pytanie, to muszę wykonać jakąś drogę. Drogę do Jezusa, drogę do Maryi. Nagrywam wam tego hołka w uroczystość Najświętszego Serca Jezusowego. I dzisiaj wieczorem mam mówić kazanie pod figurą błogosławionego Honorata na rynku tutaj w Nowym Mieście. Wydaje mi się to tak piękne, że można być blisko serca Jezusowego, właśnie, że to jest ta dzisiejsza tajemnica. Nie? To, że ja mogę o tym głosić, to jest jakby <laughs> kolejna rzecz, ale przypomina mi się Jan Apostoł, ten, który spoczywał na piersi Pana, czyli był blisko Jego serca. Słuchał tego, co płynie z serca Jezusowego. Bo no wiemy zasadniczo, <laughs> o co chodzi. No chodzi o miłość, że właściwie tego szukamy, tego wszyscy pragniemy, na różne sposoby, w różnych czasach, prawda, żeby miłość zapanowała w naszych sercach. Nie? Tak naprawdę o to chodzi w tej uroczystości, żeby miłość była najważniejsza. Tutaj, w tym miejscu braci kapucynów oczywiście wspominamy świętego ojca Franciszka, który, jak pamiętamy, biegał po Asyżu i wołał: miłość nie jest kochana, miłość nie jest kochana, miłość nie jest kochana.
Że dzisiaj dokładnie to samo można wołać, że miłość nie jest kochana, a jednocześnie można wołać: pragniemy kochać, pragniemy kochać. Chociaż można powiedzieć, nie radzimy sobie z tym, czy nie wiemy jak. Różne z miłością mamy problemy. Ale chyba nie mamy co do tego wątpliwości, że miłość jest najważniejsza. Módlmy się, idźmy tą drogą, pozwólmy się Panu Bogu pobłogosławić, pozwólmy Mu się oświecać. Co to dla nas dzisiaj znaczy kochać? Jak mamy tę naszą miłość, czy tę miłość, która od Boga pochodzi, zasiewać w tym świecie? Po nowemu. Znamy to, co już jest w Kościele, ale Duch rodzi ciągle nowe, nowe, nowe. Nie? Nawet jak chodzi o tę samą miłość, bo tutaj się nic nie zmienia, to ona ciągle szuka nowych form, bo to, co jest wokół nas, dość się zmienia. Można powiedzieć nawet dość szybko. Tak jak słyszycie, tu życie się toczy, mimo że spokój jest w klasztorze, to jeżdżą te samochody, tiry, nie tiry, więc tu ciągle coś się dzieje, coś się dzieje, coś się robi, nie? I to też jest jakaś odpowiedź. Warto znaleźć ten czas na zatrzymanie się, właśnie na rekolekcję, na przemyślenie tego wszystkiego, a jednocześnie po co to wszystko? Po to, by ruszyć z tą miłością w nowy sposób, tam, gdzie tej miłości naprawdę potrzeba. Najpierw my sami pokochajmy miłość, która nie jest kochana, a potem ją po prostu zanieśmy tam, gdzie jej potrzeba. Bardzo sobie i wam, też braciom kapucynom, którzy tutaj żyją, tego życzę. Z całego serca. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!